Tekst Manny na czwartego sierpnia. A sługa Pana nie powinien wdawać się w kłótnie, lecz ma być uprzejmy względem wszystkich, zdolny do nauczania, cierpliwie znoszący złych, łagodnie nauczający tych, którzy się sprzeciwiają. Drugi Tymoteusza rozdział drugi wersety dwudziesty czwarty i dwudziesty piąty. Komentarz parauzyjny. Niektóre jednostki spośród drogiego ludu pańskiego znacznie osłabiły swój wpływ w prawdzie przez manifestowanie zbyt wielkiej pewności siebie w przedstawianiu innym boskiego planu, a szczególnie ludziom uczonym. Cichość jest klejnotem wszędzie tam, gdzie występuje, a szczególnie pożądana jest jako pomoc i proca dla prawdy. Niech prawda będzie wystrzeliwana z całą swą siłą, lecz zawsze w cichości i pokorze. Sugerowanie prawdy w formie pytania często okaże się najbardziej skuteczne. Reprint numer dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt osiem. Komentarz epifaniczny. Zalety wymienione w tym tekście umożliwiają słudze prawdy osiągnięcie celu swego urzędu, skuteczności w pracy dla Pana, Jego sprawy i ludu. Brak tych zalet uniemożliwia mu służbę na rzecz prawdy, zamiast pomagać, szkodzi on braciom i innym ludziom niezależnie od tego, jak wielkie są jego naturalne talenty. Ludziom zrównoważonym nie podobają się oznaki klerykalizmu u nauczyciela religijnego, lecz chętnie reagują oni na ducha mistrza, którego sposób i duch nauczania dobrze są wyrażone w słowach apostoła z powyższego tekstu. Równoległe cytaty według przekładu U B G, czyli Uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej. Pierwsza Mojżeszowa rozdział trzynasty werset ósmy. Abram powiedział więc do Lota, proszę, niech nie będzie sporu między mną a tobą, także między moimi pasterzami a twoimi pasterzami, bo jesteśmy braćmi. Przypowieści Salomonowe rozdział piętnasty werset drugi, język mądrych zdobi wiedzę, ale usta głupich tryskają głupotą. Rozdział szesnasty werset trzynasty, wargi sprawiedliwe są rozkoszą królów, kochają oni tego, który mówi to, co słuszne. Judy werset trzeci, umiłowani, podejmując usilne starania, aby pisać wam o wspólnym zbawieniu, uznałem za konieczne napisać do was i zachęcić do walki o wiarę raz przekazaną świętym.
Tytusa rozdział trzeci werset drugi, nikomu nie ubliżali, nie byli kłótliwi, ale uprzejmi, okazujący wszelką łagodność wobec wszystkich ludzi. Pierwszy Tymoteusza rozdział trzeci wersety drugi i trzeci, biskup więc ma być nienaganny, mąż jednej żony, czujny, trzeźwy, przyzwoity, gościnny, zdolny do nauczania, nie oddający się piciu wina, nieskłonny do bicia, niełakomy na brudny zysk, ale opanowany, niekłótliwy, niechciwy. Rozdział szósty werset jedenasty, ty zaś, człowieku Boży, uciekaj od tego wszystkiego, a podążaj za sprawiedliwością, pobożnością, wiarą, miłością, cierpliwością, łagodnością. Rzymian rozdział dwunasty werset osiemnasty, jeśli to możliwe, o ile to od was zależy, ze wszystkimi ludźmi żyjcie w pokoju. Rozdział czternasty werset dziewiętnasty, tak więc dążmy do tego, co służy pokojowi i wzajemnemu zbudowaniu. Pierwszy Koryntów rozdział czwarty werset dwudziesty pierwszy, co chcecie? Czy mam przyjść do was z rózgą, czy z miłością i w duchu łagodności? Rozdział dziesiąty wersety trzydziesty pierwszy i trzydziesty drugi, tak więc czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego robicie, wszystko róbcie ku chwale Boga. Nie bądźcie zgorszeniem ani dla Żydów, ani dla Greków, ani dla Kościoła Bożego. Filipensów rozdział drugi wersety trzeci i czternasty, nie czyńcie nic z kłótliwości ani z próżnej chwały, lecz w pokorze uważajcie jedni drugich za wyższych od siebie. Wszystko czyńcie bez szemrania i sporów. Kolosensów rozdział trzeci werset dwunasty, tak więc jako wybrani Boga, święci i umiłowani, przyodziejcie się w serdeczne miłosierdzie, dobroć, pokorę, łagodność, cierpliwość. Jakuba rozdział pierwszy werset dziewiętnasty, tak więc, moi umiłowani bracia, niech każdy człowiek będzie skory do słuchania, nieskory do mówienia i nieskory do gniewu. Drugi Tesaloniczan rozdział trzeci werset piętnasty, nie uważajcie go jednak za nieprzyjaciela, lecz napominajcie jak brata. Drugi Tymoteusza rozdział drugi werset dwudziesty piąty, łagodnie nauczający tych, którzy się sprzeciwiają, może kiedyś Bóg da im pokutę, aby uznali prawdę. Pieśni czterdzieści cztery, dziewięćdziesiąt pięć, sto dwadzieścia pięć, sto czterdzieści pięć, sto dziewięćdziesiąt osiem, sto szesnaście, dwieście dziesięć.
Wiersze Brzasku, dziewięćdziesiąt siedem, Użyj mnie, Panie. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer pięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt osiem. Tekst manny na czwartego sierpnia. A sługa Pana nie powinien wdawać się w kłótnie, lecz ma być uprzejmy względem wszystkich, zdolny do nauczania, cierpliwie znoszący złych, łagodnie nauczający tych, którzy się sprzeciwiają. Drugi Tymoteusza rozdział drugi wersety dwudziesty czwarty i dwudziesty piąty. Pytania, czy w tym tygodniu usługiwałem, usługiwałam drugim słowem? W jakich okolicznościach? Jak? Dlaczego? Z jakimi wynikami?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.